Jak to jest możliwe, że do dziś podstawowym ćwiczeniem na mięśnie brzucha u większości kobiet, ale też mężczyzn, są brzuszki? No nie mogę tego, kurde, zrozumieć. A potem dostanę oczywiście wiadomość, no ja ćwiczę, ale nie mam efektów, ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. Jeżeli wykonujesz ćwiczenia, które są nieefektywne, które nie działają, to nie dają efektów. I teraz masz alternatywę najprostszego na świecie ćwiczenia, które daje świetne rezultaty. Bardzo proszę. Kładziesz się na kanapie, podsłabiasz sobie rękę pod głowę, zastanawiasz się, po co masz ćwiczyć, skoro i tak nie trzymasz diety. Jak już to przemyślisz, już mimo wszystko, w związku z tym, że jesteśmy przebrani, to ćwiczymy, no to jednak niestety musimy się podnieść. Możemy sobie to ćwiczenie nawet wykonać na kanapie, ono jest takie proste. To jest deska, tylko że na kolanach. I teraz, moi drodzy, w tej pozycji staramy się napiąć mięśnie brzucha. Napiąć mięśnie brzucha nie poprzez zbliżenie pępka do kręgosłupa, tylko poprzez zbliżenie pępka do mostka i poprzez spięcie pośladków. Czyli ja w tej pozycji teraz na maksa się spinam i teraz dopiero realnie pracują mięśnie brzucha i pośladków jednocześnie, a to jest klucz podczas ćwiczeń właśnie na brzuch, żeby brzuch współpracował z pośladkami. Teraz ktoś oczywiście powie, że deska na kolanach jest dla mnie zbyt lekka. Uwierz mi, że jeżeli napniesz naprawdę mięśnie brzucha i pośladków jednocześnie, to będziesz czuć ogromne napięcie właśnie w tych grupach mięśniowych. osiemdziesiąt procent osób, jak widzę, jak wykonuje deskę, to tak naprawdę trzyma napięcie na kręgosłupie, a nie na mięśniach brzucha, więc po co ją robić, jeżeli tak ona nie będzie efektywna?